Hej ho, gram w Team Fortress dwa, ponieważ mi się nudzi i mogę. E, gram jako heavy, ponieważ moja drużyna postanowiła nie wybierać tej postaci. Raczej żaden z członków drużyny nie postanowił, postanowił nie wybierać tej postaci. Boże, jak się powtarza. Ten film się zapowiada świetnie, nieprawdaż? E, tak czy owak, to jest chyba Polak, ponieważ w poprzedniej rundzie mówił do mnie: nie kradnij mojego metalu swoim dziesięcioletnim głosem. <laughs> Tia, e, poza tym, co tu powiedzieć, jako heavy nie mam dużo do gadania, po prostu będę szedł i strzelał. I tyle, tak naprawdę to jest cała gra heavy. To jest cała taktyka, iść za bombą i strzelać przed siebie, za siebie <laughs> i uważać na snajperów, dlatego nie stałem od razu przed y, bramką na początku rundy. I ra, i ratatatatata, I to jest cała gra tak naprawdę. Równie dobrze mógłbym zakończyć nagrywanie w tym momencie. <laughs> O, wow, właśnie sobie uświadomiłem, jaka to jest nieciekawa gra momentami. No cóż, lepsze to niż nic, prawda? Zawsze będę użyteczny, bardziej użyteczny dla drużyny, będąc heavym niż, nie wiem, kim, niż kolejnym pyro, albo kolejnym snajperem, który jest za mną, albo szpiegiem, który ginie właśnie, bo jest zbyt przewidywalny i się przebrał za skauta. No cóż. O, przeżyłem to! <laughs> Haha, dobrze, dobrze, przeżyłem bezpośrednie starcie z działkiem. To było naprawdę bardzo dobre przeżycie. Naprawdę próbuję przeciągać ten komentarz, ale jakoś mi nie wychodzi, prawda? O, teraz mam fobię, bo jest za dużo skautów, a jeden z, ze szpiegów się przebrał za skauta. <laughs> Wow, okej. Przepraszam, ale się bardzo koncentruję na grze w tym momencie, chociaż może <laughs> po moim głosie tego nie słychać. O, achievement. A nie, jeszcze nie achievement. Chociaż mnie to tak naprawdę mało obchodzi, nie gram w tą grę dla... W tę grę nie gram dla E, achieve, achievementów, czyli... Fuck. Jak to było? Po polsku? God damn it. God damn it, zapomniałem. A! Będę strzelał po prostu przed siebie i zapomnę o wszystkim w ogóle, co mówiłem. Nieważne, dobra, nieważne, nieważne. Strzelamy, strzelamy, idziemy. To jest, to jest główny cel tego filmu. Strzelanie i chodzenie. <laughs> Dobra, to jest trochę nudne. O! Wrogi snajper. Myślałem, że to był nasz. Uratowałem naszą drużynę, jestem bohaterem, powinienem dostać medal i być... dostać e, jakąś fajną czapkę. <laughs> Nie mam żadnych fajnych czapek, mam, mam, jak to się nazywało? Gaslier Gibus chyba, to jest jedna z najgorszych czapek, jaka istnieje. O, to był, to był szpiega, to nie wiem, co to było, ktoś, ktoś się po prostu przewiercił.
Przez mojego Gatlinga czy coś, nie mam pojęcia. No, wybuchł pewnie przez żołnierza, ale fajnie to wyglądało, jakby się zmielił w moim Gatlingu. O, zmielił, tak, tego słowa szukałem. A, giń. No. Troszkę mi klatkuje gra nagrywając, więc myślałem, że go nie zabiję, ale jakoś, jakoś zginął jakimś cudem. Okej. Naprawdę za łatwo nam to idzie. Nie, nie chciałem nagrywać takiej, takiej gry, nie miałem tego na myśli, żeby pokazywać, jak ja jestem super świetny. To raczej pokazuje, jaka cienka jest drużyna przeciwna, ponieważ no, nie powinno być tak łatwo. Naprawdę przeszliśmy sporą część, prawie całą mapę i jeszcze nie zginąłem ani razu. Ale oczywiście działka teraz yy, zmienią wszystko. No i w sumie dobrze, ponieważ musi być jakieś wyzwanie w tej grze. Dokładnie. O, jak, jak nie działko, to żołnierz mnie od tyłu weźmie. Może być. O Boże, jaki tam obładowany. A ja nie mam czapki, czuję się samotny. Ach, dobra. No nieważne, idziemy dalej strzelać, chodzić przed siebie i, i tyle tak naprawdę. Co mogę powiedzieć? To jest heavy. Tutaj naprawdę nie ma wiele, wiele taktyki. Tylko trzeba uważać na szpiegów, którego chyba właśnie słyszałem, jak zdejmował ukrycie swoje magiczne. Okej, pójdziemy naokoło, może nam, <laughs> może nam się uda, w co wątpię oczywiście. Ale, ups, nadzieja matką głupich. I jest, uratowałeś mnie, dziękuję ci, skaucie. Uratowałeś moje nic nie warte komputerowe życie. A teraz zjem tą, tę smażoną kanapkę i, <laughs> i zginę, okej. Dobra, nieważne, to, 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 się nie, to się nie wydarzyło. Oczywiście tego nie wytnę, ale mam nadzieję, że po prostu nie zauważyliście tego momentu filmu. Może nie dotrwaliście do tego momentu, hych. No nic. Szpieg! Nie, to nie jest szpieg. To jest szpieg, nie, to nie jest szpieg. I gdzie ja w ogóle idę? Boże. Poszedłem za jednym i potem dwóch chyba innych za mną poszło. No nic. Tak, wiem, że z tymi rękawicami nie chodzi się szybciej, nie musicie mi tego pisać w komentarzach. Wiem, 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 naprawdę. Po prostu je mam, ok? Jak chcecie, możecie mi dać czapki darmowe. <laughs> Chętnie przyjmę. Bo czemu nie? A uciekać. I tak wiem, że się z tym nie biegnie szybciej, po prostu chcę, żeby mi nikt nie strzelił w tył pleców, żebym dostał mniej obrażeń, ok? Dobra. Dziękuję. Dobra, szturm. Okej, nie wyjdzie. O, nie wyszedł szturm całkowicie. A, bo to mnie od tyłu wziął Pyro. Gdyby nie to, to może by się udał i byśmy wygrali dzięki mnie oczywiście, bo to ja jestem tutaj najlepszy w tej drużynie. Chociaż jest inny heavy, ale już jesteśmy tak głęboko w grze, że już raczej, no raczej właśnie nie warto zmieniać klasy, więc nawet nie będę Chociaż już prawie wszedłem do spawn pointu, ale no cóż. Mamy medyka, a przynajmniej mieliśmy gdzieś, nie wiem, gdzie zniknął. Oczywiście jak się zacząłem palić, to mnie nie ratuje nikt, ani pyro, ani medyk. Eee, boś, boś, boś. Nie lubię wołać medyków, więc nawet nie będę próbował. O, dziękuję. Moim zdaniem medyk powinien sam szukać heavych i ich leczyć, hech, bo to wiadomo, że medyk tylko powinien robić to i nic więcej. Tylko leczyć heavy. Grubych, tak? To jest w polskiej wersji, z tego co wiem. O nie, medyk is on fire! Czy on zdmuchnął kanapkę? Poważnie? Wow, okej, nieważne, dobra, masz medyku kanapkę i idziemy, szturmujemy. Po raz kolejny. Nie wiem, czy czekać na jego Ubera, czy nie. I Ubera, przepraszam, Uber. Każdy mówi Uber, a to nie jest Uber, to jest Uber. Przynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście, kiedy ja nie szturmuję, tylko ktoś inny, to nie ma już działek, nie ma nic, a jak ja szturmuję, to mnie wszystko zabija. Okej. Wiem, że to, wiem, że to daremne, ale chciałem się ukryć za pudłami. Wow, jestem na szczycie Most Valuable Players. Jako heavy to jest niespodziewane i niespotykane w tej grze. Oh well.